Witajcie kochani, a my zaraz właśnie ruszamy na wystawę zdjęć fotograficznych. Co była sesja, mini sesja mam karmiących piersią i butelką. Mleko modyfikowane, więc kochani, do zobaczenia na wystawie. Żaki! O, Julcia jest piękna nasza. O, i wujek Adam. O, ja jestem z tobą. Chodź, Panka. O, jak pięknie. No. Park Borowiecki. Nie, fryzurka jest mega. O, i tutaj. Tutaj jesteśmy Blanusia. A? O, i tutaj, panie. Dworzec. Witamy w naszej bajce. A? To jest widok na kościół.
Kinga Grada, piosenkę Renaty Dobkowskiej Brak tu słów. Zapraszamy.
Mówisz kocham, nie mogę dłużej ani dnia sam żyć. Ja także chociaż trochę, choć przez moment pragnę z tobą być. Ta chwila znaczy teraz dla mnie więcej niż brak mi słów.
Żeby jej dać krzesełko, bo Brak ci
Hmm.
Szczerze powiem, że pani Kinga Grada ma taki błogi głos, że wprowadziła nas tak w taki spokój tutaj. A chciałem powiedzieć, że ta wystawa tutaj na tym dworcu jest wyjątkowa. Już same narodziny dziecka są cudem dla rodziców, a później nawiązuje się ta więź z mamą, z tatą też, ale z mamą jest to wyjątkowa więź. I wiem, o czym mówię, ponieważ mam trzy córki i wszystkie były karmione. Czasami bywa tak, że dziecko nie może przyjmować pokarmu, bo ma na przykład skazę białkową. I wtedy jest troszeczkę inaczej. Ale ja jestem pod ogromnym wrażeniem Pani. Bardzo dziękuję za to, że mamy tak piękną wystawę wyjątkową tutaj w Czersku. Ona jest bardzo optymistyczna. I powiem szczerze, nam brakuje bardzo dzieci w Czersku, w gminie Czersk, w Rytlu, w Łęgu. Mamy wolne miejsca w tym pięknym żłobku i przedszkolu. Także mam nadzieję, że chociażby ta wystawa będzie takim impulsem. Już chciałem powiedzieć, że nawet będziemy chyba wnioskować do księdza, żeby o dwunastej bił w dzwony, żeby się troszkę ludzie <laughs> obudzili. Bardzo nam zależy na tym i to jest właśnie coś pięknego, piękne w ogóle zdjęcia. Proszę bardzo. I proszę bardzo, tutaj pani fotograf też przepiękne zdjęcia. Nie wiem, ile, ile ta wystawa tutaj będzie dostępna dla mieszkańców.
No brawo, brawo, nie?
dwadzieścia dni. Do trzynastego października to jest ostatni dzień głosowania w czerskim budżecie obywatelskim. Zagłosują, mam nadzieję, mieszkańcy i przyjdą tutaj, żeby obejrzeć. Bardzo serdecznie
Także gratuluję, a panią dyrektor również witam i miła niespodzianka, bo rzeczywiście bardzo ślicznie. Także, także wszystkich Państwa życzę dobrego popołudnia. Także gratuluję, a panią dyrektor również witam i miła niespodzianka, bo rzeczywiście bardzo ślicznie. Także, także wszystkich Państwa życzę dobrego popołudnia.
wspieram całym sercem, aby karmienie piersią było wszędzie. Wiadomo, jak Polak jest głodny, to jest zły. Dziecko jak jest głodne, to płacze. I nieważne, gdzie jesteś, czy jesteś w parku, gdzieś w supermarkecie, jak dziecko jest głodne, to mamy mają karmić, a my musimy im to jak gdyby ich wspierać w tym, bo nie rozumiem ludzi, którzy mówią, że nie wolno w restauracji karmić, bo to jest niefajne. W życiu się z tym nie zgodzę.
Nie, Berka?
Wspieramy wszędzie tam, gdzie jest to możliwe. Proszę bardzo, możecie przyjść panie do urzędu, nawet do mnie udostępnię gabinet, jak będzie <laughs> dziecko głodne, to możecie wchodzić. Dziękuję.
Tak, to prawda. Taka była sytuacja właśnie, jak robiliśmy na sesji zdjęcia, ses-, sesji w terenie. Tak, bo pan burmistrz chciał udostępnić swój gabinet. Dokładnie. No ale do tego jednak nie doszło, więc zrobiliśmy.
Crazy and out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges.
Niemowlęcia polegające na podawaniu mu mleka matki bezpośrednio spiewane do potrzeb rozwojowych. Pokarm matki jest najważniejszy, to niepodważalne. Ale wiemy, że niekiedy jest to bardzo trudne, wręcz bolesne i staje się niemożliwe z, z przyczyn niezależnych od nas kobiet. Czasami niedoskonała anatomia naszego czy dziecka ciała lub trudny poród nie pozwala na karmienie piersią. Karmienie piersią czy butelką jest wspaniałą okazją do budowania pozytywnych. Poproszę.
Dzień dobry. <clears throat> Dzień dobry. Nie ukrywam, że z wielką przyjemnością przyjęłam zaproszenie e, pani Iwony Tylickiej, e, którą obserwujemy, właściwie obserwujemy się tak nawzajem.
No.
Jeszcze dzisiaj babci. Jeden, jeden chłopiec, to same baby są.
Ale u mnie w rodzinie też chyba jeden czy dwóch chłopców i same dziewczyny.
No, same dziewczyny. No, a ja miałam
No.
Ja nie mam nawet
trzech synów pierwszych i dwie najgorsze dziewczyny.
<laughs> najgorsze.
I ja mówiłam tak, ja bym wolała mieć pięć chlebów niż te dwie.
Tak?
Tak, one się tu. No bo chłopaki to właśnie najstarsze syny, oni pracują w Niemczech.
Czekaj, mamuś.
Zimno wieje.